Wilkołak. Czyta Krzysztof. Mokole. Aligatorołaki. Libby uśmiechnęła się, kiedy kadeci dziękowali jej za kawę. Przyjemność po mojej stronie, panie, odpowiedziała i usiadła, podczas gdy obsługa działa sączyła swój napój. Obserwowała światła statku, który pojawił się u wejścia do portu. Nkrumah powiedział jej, że to ten. Był przecież koronowany, nieprawdaż? Jej właściciel i jego przyjaciele posnęli, oszołomieni ziołami, które dodała do wywaru. Wyjęła żelazną różdżkę z bezwładnej dłoni i odpaliła lont od koksownika. Wielokrotnie widziała, jak robił to młody pan. Statek znajdował się blisko miejsca, w które powinien uderzyć pocisk. Dotknęła armaty. Prawie straciła ludzką postać na skutek szoku wywołanego hukiem. Kula trafiła w wodę. Po chwili jednak statek dostawczy odpowiedział ogniem. Libby zrzuciła spódnicę i koszulę, ześlizgując się z nabrzeża do wody. Jej długi ogon falował, podczas gdy łuskowate ciało bezszelestnie przemierzało zatokę Charleston. Rozpoczęła się bitwa. Musiała wrócić do swoich jaj. Czas odejść. Wiele można by powiedzieć o mokole, aligatorołakach. Te rzadko spotykane, prowadzące samotniczy tryb życia istoty od dawna są obiektem prześladowań garu, tak jak inne bete zmiennokształtni. Obecnie ich niegdyś olbrzymie terytorium skurczyło się do zadziwiająco niewielkich rozmiarów. Spora populacja mokole zamieszkuje błotniste lasy tropikalne Indonezji i Amazonii. Za to w rodzinnym Kongo pozostało ich niewiele, gdyż tereny te objął w swe panowanie żmij. W Stanach Zjednoczonych mokole zamieszkiwali kiedyś bagna od Wielkiej Kotliny, tu przetrwała jeszcze jedna rodzina, przez Congaree i Okefenokee do Everglades i Zatoki Louisiana. Niewielu z nich przetrwało w Luizjanie i na Florydzie. W przeciwieństwie do swych ciepłokrwistych kuzynów, mokole nie potrzebują dużych terenów łownych. Dzięki temu mogą przetrwać na wielkich enklawach pierwotnej przyrody. Pamięć i historia. Mokole mają bogatszą i sięgającą dalej w przeszłość historię niż inne bete. Twierdzą, jakoby pamiętali czasy królów dinozaurów, od których zostali nazwani. Jako dowód mogą pokazać skamieniałe kości z tego okresu. W każdym bądź razie mokole zawsze pełnili rolę pamięci Gai. Opowiadają historię o chwale i upadku królów dinozaurów, o królach ptaków i królach torbaczy z południowych kontynentów, o czasach wielkich mrozów i o nadejściu ludzi.
Wielu achronów Garu utożsamia postać Crinos Mokole z wizerunkiem samego żmija. Z tego powodu wilkołaki wypowiedziały niekończącą się wojnę wielkim gadom. Do dnia dzisiejszego Garu i aligatorołaki są zagorzałymi wrogami. W trakcie wojny z Bete wilkołaki były szczególnie okrutne względem Mokole i tylko niewielkie gniazda z jajami uniknęły ich gniewu. W końcu wilkołaki znieśli impergium i pozwolili rozwijać się cywilizacji. Aligatorołaki pozostały jednak niewzruszone i polują na ludzi do dnia dzisiejszego. Ze wszystkich Bete jedynie krukołaki i kojotołaki są przyjacielsko nastawione do Mokole, podczas gdy większość ssaków pozostaje neutralna, ponieważ ich środowiska naturalne są odmienne. Bastety były kiedyś zaprzyjaźnione z egipskimi Mokole. Środowisko. Aligatorołaki i krokodyle od wieków zamieszkują południowo-wschodnią Amerykę, Karaiby i Amazonię. Kiedy przybyli afrykańscy niewolnicy, w tym wielu Kongolese i Bantu, znajdujący się między nimi Mokole przyłączyli się do miejscowych aligatorołaków i stworzyli jeden lud. Do dnia dzisiejszego prawie żaden biały nie posiada krwi Mokole i niewielu nawet zdaje sobie sprawę z ich istnienia. Aligatorołaki odegrały ważną rolę w buncie Czerwonych Pałek, duńskich Wesy Yanga, bezlitośnie nękając siły Stanów Zjednoczonych we wojnach seminolskich. Więzi Mokole ze światem duchów są ograniczone, gdyż tak jak bastety muszą one korzystać z daru, który pozwala im przebić barierę i wkroczyć do Umbry. Nigdy jednak nie zapuszczają się zbyt daleko i przenoszą się tylko na chwilę. Nigdy jednak nie zapuszczają się zbyt daleko i przenoszą się tylko na chwilę, by zdobyć informacje lub przeprowadzić magiczne ceremonie. Tylko ukryci i koronowani praktykują tę sztukę. Bardziej typowe dla Mokole jest wykorzystanie mocy duchowych do cofnięcia się w poprzednie życia i obserwację procesów ewolucji ciała i umysłu. Totem. Totemem Mokole jest smok. Ten starożytny duch spala trującym oddechem każdego, kto mu się przeciwstawi. Obdarowuje swoje dzieci wieloma darami, a w zamian prosi je o ochronę przodków, gadów i ptaków oraz zachowanie pamięci o panowaniu królów dinozaurów. Ulubieńcy smoka otrzymują smoczy oddech, a niektórzy dostępują honoru poznania pozoru snu. Ten szczególny dar pozwala przyjąć postać smoka na krótki okres, wystarczający jednak do zniszczenia wrogów totemu.
Zakaz. Żadnemu Mokole nie wolno splamić honoru Gwyn, co może oznaczać prawie wszystko. Od podania czarnego pieprzu zamiast czerwonego, po kupienie obuwia od kapitalisty wykorzystującego klasy robotnicze lub obojętne stanie na uboczu, kiedy dwadzieścia jeden zagrożonych gatunków krokodyli wymiera.